Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
I teraz wszyscy dokładnie na front polityczny, jeżeli chcemy przetrwać. Kochani, pierwsze, gdzie jesteśmy, dlaczego tak? Na zewnątrz jest wiatr, w związku z tym tutaj nie przebieramy się jak do kościoła, bo nie ma czasu. Polityka kosztuje, więc a czas to pieniądz i każdy zmarnowany jak gdyby czas na przebieranie się i tak dalej. Studio to jest dodatkowy koszt, w związku z tym jesteśmy u Mariana. Marian ma 6 po tej stronie, 4 po tej stronie i Marian ma robotę, akurat jest im obdane. I lecimy do rzeczy najważniejszej. Pamiętacie, jak od półtora roku tłumaczę, co się dzieje, że ladacznice na granicę, ladacznice na ulicę, a rolnicy na granicę nie słuchaliście. Dzisiaj już jest na to za późno. I pamiętacie, jak wyjaśniałem. Są to protesty jakieś 2 miesiące temu politycznych ślepców. I jak widzę, że prostytucja polityczna rolników weszła w krew, bo jest próba dalej tego kontynuowania. Ale dzięki Bogu, po negatywnych doświadczeniach wielu rolników się spatrzyło, że ci wasi liderzy, tak zwani, podprowadzili was to ostro pod chatę głupiego, czy w ślepe tak zwane uliczki. Już zaczynacie myśleć, ci wasi liderzy, któż to był? Ci z Solidarności RI, którzy ciągle przez 8 lat korzystali, jak Prawo i Sprawiedliwość neobolszewia pisowska niszczyła od ASF-u po kolei polskie rolnictwo, tak? Oni parafowali. Różne związki Copa Cogeca sprzedawali was na rynku krajowym i w Unii Europejskiej, a teraz nagle oświeceni się znaleźli. Następni ci z Zamojszczyzny, którzy chrzcili ukraińskie zboża razem z gangsterką są ukraińską, to wasi liderzy. Ładnie was rozprowadzali. Ci tutaj jak z Podlasia, Hanna Banana, cały ten interesik, podobnie gangsterka ukraińska i jakieś tam związki razem z szefami Elewaru i tak dalej. Ludzie. No i pozostali inni jeszcze ulepieni. Część była lepiona dokładnie przez różnego typu służby, łącznie z ukraińskimi. To są wasi liderzy. I co? Paliwo wypalili? Tak. Ludzi wkurzyli? Tak. Gówno zrobili? Tak. Jeszcze miauczą, że nikt was nie zauważa i ignoruje. Kochani, stało się dokładnie tak, jak miało być, bo nie tędy droga. Zresztą krowy się nawet na to, jałówki znaczy się na to podnieciły aż, bo zrozumiały, że niestety, ale to jest prawda. Słuchajcie, <clears throat> spytali mnie dziennikarze zagraniczni. Panie Krzysztofie, czy Tusk Nie boi się rolników, nie wsłuchuje się. Ja im mówię tak i teraz wam wszystkim. Urząd Rady Ministrów, wyobraźmy sobie, tam jesteśmy, gabinet premiera, godzina 8. Na biurku pana premiera leży raporcik. Co w nim mamy, co jest napisane w nim. Granica, tak, jest nasz człowiek, fajnie rozprowadzone, tutaj nasz człowiek robi to i to, tu jest pod kontrolą wszystko. Odnośnie protestów rolniczych. I czego Tusk się ma bać? Przecież wy nie widzicie, co wy robicie, jak się kręcicie wokół osi własnego ogona i durnoty tylko wyprawiacie? No to macie tutaj odpowiedź w tym momencie, do czego to te protesty doprowadziły. I teraz to nie koniec, bo sytuacja jest coraz gorsza i będzie coraz bardziej wyrzynanie rolnictwa i rolników, ale jak rząd poczuł słabość, a jest ewidentna słabość i rozprowadzanie, tak, to w tym momencie, jeżeli chciał koncesję dać tu, tu, tu i tak dalej, cokolwiek, nawet gdyby było wymuszone, wyrwane od nich z gardła, dzisiaj nie. Będzie się jeszcze mścił. Kochani, przy tym Zielonym Ładzie, który zupełnie od Polaków nic nie zależy od was, od waszego krzyczenia, bo zdecydowali Francuzi i inni, bo to oni w ramach Unii Europejskiej mają wpływ, co bardzo ciekawe. Rząd, europosłowie Platformy PSL-u wam to przygotowali. Pisowscy rząd z kamieniami milowymi, strategią krajową strategią rozwoju wam to klepnął, czyli wszyscy, którzy dotychczas ci politycy z jednej i z drugiej strony ten lot zgotowali, wyście ich do parlamentu krajowego wybrali, a teraz miauczenie jest. W ogóle, czy wy siebie rozumiecie? Jeszcze raz, ja też się zastanawiam, czy wy tacy z urodzenia, czy ktoś wam płaci? Ja mówię o tych liderach, ale i tych wyznawcach. Czy wreszcie dotarło, ile wymłotkować? Te łepetyny trzeba, tak? Żeby to zrozumiało. No dużo zrozumiało, ja wiem. Chyba tu jasne, wyjaśnione jest w tym momencie, co jest naprawdę na rzeczy. I teraz, co możemy zrobić? I słuchajcie. Prostytucji politycznej kontynuacja. Teraz wymyślili sobie, ulotki będą rozdawać, misjonarze. I ten Jan Chrzciciel, kim on był? Prorokiem, o, prorocy idą. Chrzcicielem też Jan był, <laughs> najpierw prorokiem. <clears throat> I prorocy idą do miasta, idą po kraju i będą nauczać, czym jest Zielony Ład, jakie są problemy, tak? Bardzo interesujące. Rozdawanie, jeszcze, słuchaj, jeszcze lepsze. Referendum. Wy czas, energię, to wam dobrze zapłacili. Pomysł, oni referendum będą Polakom, czy jesteście za Zielonym Ładem, czy przeciw. Ludzie kochani, naprawdę zastanówcie się i słuchajcie. Pierwsze kolejne, co trzeba robić i wykonywać szeregiem na front polityczny. I już znaczna część tego zrozumiała.
Dzięki, już nie będę na inny materiał, bo nie ma czasu. Dziękujemy tym wszystkim, którzy zauczestniczyli w szybkiej, natychmiastowej, 2 dni, zebrane powyżej 2000 podpisów, Komitet Wyborczy Wyborców składający się z partii politycznej Naszej Front, Partia Polityczna Bezpieczna Polska Sykulskiego i Watachy Głosu Obywatelskiego naszego Andrzeja Ponety. 3 podmioty i żadnych więcej będą współpracować z nami pozostali. Oczywiście zapraszamy wszystkich, ale do decyzji żadnych więcej innych podmiotów nie ma. I naród z nami, to jest czwarty podmiot. Nic więcej. Zarejestrowane, komitet wyborczy jest przygotowany na wybory do Parlamentu Europejskiego. I teraz wy chcecie chodzić też do europosłów. Prosiłem was 2 miesiące temu, czas, żeście się spóźnili, ale leźcie do nich. To żebyście ich wybierali, a szczególnie do posłów i senatorów. Podziękujcie ich Parlamentu Krajowego. I dzisiaj to nie jest czas, żebyście chodzili z czapkami po prośbie, jak te chłopki przed nimi. Bądźcie godnymi ludźmi. Idźcie na zasadzie, pójdziecie do ich biur poselskich, senatorskich i europosłów, ale już jako godni kandydaci czy reprezentanci mający swój komitet na równych prawach do Parlamentu Europejskiego. Zupełnie inaczej będą z wami rozmawiać. A wiecie, jaki raport rano o godzinie 8 na biurku będzie leżał pana premiera? Herr Tusk. Naród, ci rolnicy zmądrzeli, zaczęli się organizować. Herr Tusk, mamy problem. Zresztą nie tylko Herr Tusk, bo i Herr Kosiniak też mamy problem. Bo ta cała mafia, gangsterka polityczna ma problem. To chyba jest jasne. I kochani, jest tak. Komitet Wyborczy Wyborców, wy mi tutaj nie mieszajcie. Wystarczy, że rolnicy mieszają, to już wy chociaż pomóżcie. Jest tak, są listy. To są listy poparcia. U nas na stronie frontu, wszędzie. Kto zechce, może. Wy naprawdę, jak chcecie kupić maszynę, inna rzecz, wy wszystko znajdziecie. Wy takie chitre. Ja znam Polaków. W związku z tym nie ma najmniejszego kłopotu. Żaden nie będzie mówił, że on nie wie, nie słyszał i takie inne bzdety. Wszystko można. Znajdujecie listy. Każdy w swoim okręgu. Okręgi też żaden problem. Zbiera podpisy, imię, nazwisko, adres zamieszkania, PESEL, kiedy tam data, własnoręczny podpis. Najważniejsze, żeby osoba, która w danym okręgu listę podpisów będzie zbierała, żeby była mieszkańcem tego okręgu. A tam zostaw ich, a tamta pokaż tą czarną. W niedługim czasie idzie na naszą sarmacką wołowinkę. Jałowa, wspaniały towar, no nie? Złodzieje by grosze by dali, a tak dzięki temu, dzięki normalnej sprzedaży z gospodarstwa jest pieniądz. Na walkę polityczną oczywiście. I kochani, mamy w kraju 13 okręgów wyborczych. Proszę.
13. W ramach tych okręgów wyborczych, zbieramy podpisy. Tu na przykład jest podlaskie, warmińsko-mazurskie, pomorskie, zachodniopomorskie, lubuskie i tak dalej, i tak dalej. Widać, sobie wszędzie znajdziecie. Kto chce, dojdzie. Każdy tam ma znajomość internetu, nie ma najmniejszych kłopotów. Jak ktoś nie potrafi, starszy idzie do następnego i zawsze na całą wieś ktoś potrafi. I sądzę, że nie jedna osoba. Zbieramy podpisy, wysyłamy do swoich koordynatorów. Najpierw zbierajcie całe te święta i tak dalej. To do roboty politycznej. Świętować, jak Pan Bóg przykazał, bo następne święta, jeśli się w ogóle doczeka, to w okopach i w łepek, no nie? I trzeba pamiętać. To jest ważny okręg, który, no, mam wielki honor reprezentować, tak zwany trzeci. Tu jest Białoruś, to jest Federacja Rosyjska, tu jest Litwa. To jest okręg, który ma zobowiązanie w Europie, do Parlamentu Europejskiego, zupełnie prowadzić inną politykę, przyjazną, nie pchającą się w wojnę. Nikt tego nie zrobi. Nie zrobi tego Czech, Austriak, biedny Francuz i tak dalej, i Niemiec też z różnych względów. Od tego my Polacy. I tutaj ciężko, do roboty, chyba że chcecie być pierwsi, zgnieceni bohaterowie. Rozumiem to, chyba <clears throat> to rozumiemy. Tam są oczywiście mapka też w ramach okręgów. Kochani, jeszcze ktoś się sobie stop klatkę zrobi, jak już tego, żeby było przy tym materiale, który okręg, jakie województwa. I to jest konkretna robota polityczna. I skończcie te zabawy, te marnowanie pieniędzy, bo wy rozwaliliście już środków na kilka kampanii parlamentarnych, które mogły was zrównać w prawach, w ramienia politycy w sile politycznej z tymi, z którymi dzisiaj musicie walczyć. Nie, popatrzcie, jakakolwiek by formacja polityczna, która jest w parlamencie obecnym, narodowym, łącznie z Konfederacją, bo mam ich dobrze przerobionych i skończcie mi tutaj, bo to to samo, czy PiS, PO, czy na Konfederację macie dokładnie to samo głosowanie i będziecie mieli ten sam wynik. Jest jeden ośrodek decyzyjny, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Izrael, a szczególnie ich służby. I tam macie to wszystko ulokowane. Zadanie jest proste. Możemy podjąć równorzędną walkę. Co ciekawe, zobaczcie, oni mają miliony, dziesiątki milionów na tę kampanię. My wystarczy, żebyśmy mieli myślących, rozsądnych Polaków. A myślący, rozsądni Polacy, w tym rolnicy, szczególnie rolnicy, jak dołączą, to to jest autentyczna siła. Zapraszamy na front polityczny.